Swoją drogą, też widzicie tę dysproporcję w mówieniu o imigrantach częściej niż o ofiarach powstałych w wyniku ich masowego napływu? Oczywiście nie są za to odpowiedzialni wszyscy, ale są ci przestępcy w tej masie. Wcześniej ich nie było. Polacy też kradną i zabijają, słyszę co jakiś czas. No oczywiście, że tak. Przestępczość ma każdy kolor skóry i każdą narodowość. Ale czy to oznacza, że tę rodzimą mamy jeszcze dozbroić obcą? Bo przecież żadne mechanizmy polityczne przed niczym nas nie chronią. Widzimy to na co dzień. Słucham więc tych wszystkich piewców Nowego Świata, którzy powołują się niby na boskie prawa i jednocześnie abstrahując od roztropności, która jest przecież cnotą kardynalną, i załamuję ręce. W Europie rodzi się o 4 do 5 razy mniej dzieci niż w Afryce, w której to będą przecież wzrastały nieuniknione bieda i głód. I każdy z tych ludzi może kiedyś stać się przybyszem. Stąd pytanie, ilu ich chcecie tutaj przyjąć? Ktoś powie, przecież Kościół mówi miłosierdzie, tak, ale przy współpracy z pilnowaniem granic. No tyle, że hierarchowie pieją o otwartych ramionach, zmieniając nauczanie na polityczny chaos bez recepty. Jak chronić Europę, cywilizację zachodnią przed zamachami, dbając o roztropność? No mądrale gadają, a konkretów brak. Terroryzm, podmiana kultur, tego też nie widzicie? Hierarchowie po prostu nie ogarniają polityki. O to w tym wszystkim chodzi.